Witam Cię serdecznie, Jacek Paciorek. Witam Cię z mojego miasta Podkowy Leśnej. Piękna pogoda, a my dzisiaj pogadamy o porażce i sukcesie. Najpierw quiz. Ile razy przeciętna osoba próbuje po wyznaczeniu nowego celu? Hmm? Mniej niż jeden raz. Jak to możliwe? Większość ludzi rezygnuje jeszcze przed podjęciem próby. No to jak mają wygrać? I tu dochodzimy do sedna sprawy. Do wniosku, który musisz sobie zapamiętać na całe życie. Porażka jest niezbędna dla sukcesu w każdej dziedzinie. Każda porażka to kolejny krok. Gwarancja. Tak, tak. Porażka jest gwarancją sukcesu. Nigdy nie myśl o możliwości porażki. Jesteś tym, o czym myślisz, więc myśl o sukcesie. Porażki są po prostu kolejnymi etapami na drodze do sukcesu. Zacytujemy tu Henry'ego Forda. Tak, Henry'ego Forda, który był najbogatszym z Amerykanów na początku dwudziestego wieku dzięki swojemu Fordowi Model T, który można było kupić w dowolnym kolorze, pod warunkiem, że był to kolor czarny. Więc co powiedział Henry Ford? Porażka to jedynie szansa na mądrzejsze zaczęcie od nowa. I wróćmy do tego słynnego Forda Model T w kolorze czarnym. Henry Ford też musiał zmienić swoją opinię na temat tego samochodu, kiedy konkurencja zaczęła go wyprzedzać. I musiał się dostosować, czyli w pewnym sensie poniósł porażkę. Ale umiał z niej wyciągnąć wnioski i zaczął produkować nowe modele Fordów. Kolejny quiz. Jak zwiększyć prawdopodobieństwo osiągania celów? Takie pytanie zadano Thomasowi Watsonowi, który założył I B M. Po tym, jak został wyrzucony z National Cash Register Corporation. Odpowiedział, że aby dwukrotnie zwiększyć prawdopodobieństwo osiągania celów, trzeba dwukrotnie zwiększyć ilość porażek. Im szybciej upadniesz, tym szybciej się nauczysz tego, co jest tobie potrzebne do sukcesu. Traktuj porażki tak jak Thomas Alva Edison. Zanim wymyślił żarówkę, przeprowadził ponad jedenaście tysięcy prób.
Czy zrezygnował? Na przykład po pięciu tysiącach? Takiemu zadałbym pytanie. Dlaczego nie rezygnuje? Nie rezygnuje, dlatego że to nie jest koniec. Ja jestem tylko pięć tysięcy prób bliżej celu, powiedział Edison i dalej kontynuował swoje prace. A my w tej chwili zapalamy żarówkę i w każdej chwili mamy światło. No to jeszcze jeden quiz. Ilu ludzi odczytuje sobie codziennie i myśli o swoich celach? trzy procent zapisuje, ale ile je codziennie odczytuje i o nich myśli? Otóż tylko jeden procent ludzi odczytuje sobie codziennie i myśli o swoich celach. Tylko jeden procent. Dlatego mamy tak mało ludzi bogatych. W następnej części o siedmiu sprawach decydujących o wyznaczaniu celu. Pozdrawiam Cię serdecznie, Jacek Paciorek.